Kolejne programy rozwoju budownictwa mieszkaniowego to zawiedzione nadzieje i stracone szanse. Czy możemy liczyć na to, że T B S-y, z którymi tak wielu młodych ludzi wiązało swoje przyszłe plany na własne miejsce do życia, odwrócą tą niekorzystną tendencję na rynku?
No dzisiaj T B S-y są dla wielu młodych ludzi najlepszą szansą na to, żeby zdobyć upragnione mieszkanie.
Żeby nie powiedzieć, że jedyną.
Żeby nie powiedzieć jedyną. Po pierwsze umiarkowane czynsze, tak? Niższe od rynkowych oczywiście, ale wyższe od komunalnych, ale umiarkowane. Ludzie, którzy pracują, stać na czynsze w T B S-ie. No a po drugie bezpieczne. Dzisiaj młodzi ludzie boją się trzydziestoletnich kredytów. Ostatnich parę lat y, historii ich starszych kolegów y, dowiodło, że no to nie jest takie proste i oczywiste i może być bardzo niebezpieczne zaciąganie wieloletnich zobowiązań kredytowych.
I to jest wymiar społeczny i bardzo praktyczny, ale co ze źródłami finansowania takiej formuły budownictwa?
No dzisiaj, jak wiemy, T B S-y nie mają wsparcia rządowego, radzą sobie same. Niektóre oszczędzają, odkładając środki na inwestycje, biorą kredyty komercyjne, niektórych dokładają się włodarze miast, mając świadomość, że dobra oferta mieszkaniowa dla młodych ludzi to atrakcyjność każdego miasta. W dobie konkurencji regionów i miast to może być bardzo ważny argument, żeby zostać w jednym czy drugim mieście.
Co wobec tego trzeba zrobić, żeby te projekty spinały się finansowo?
Dzisiaj trzeba, jeżeli T B S jest dobrze zarządzany, jeżeli potrafi wygospodarować nadwyżkę, no to może wziąć kredyt komercyjny i na przykład realizować inwestycje w formule stopniowego dochodzenia do własności i umożliwić
Czy niskie czynsze gwarantują obsługę tych kredytów?
średnie czynsze. Powiem tak, czynsze rynkowe już wystarczają na to, aby obsłużyć taki kredyt. Czyli różnica między takim czystym wynajmem rynkowym, a na przykład w te, potencjalnie w takim projekcie w T B S-ie może być taka, że to wystarczy ten czynsz jeszcze na obsługę kredytu.
A jeżeli bank zażąda zabezpieczenia?
No zabezpieczeniem jest inwestycja. Zabezpieczeniem jest inwestycja, zabezpieczeniem może być yy, cesja z przychodów. To są wszystko rentowne i projekty, które się dopinają pod względem rachunku ekonomicznego.
A czego byście oczekiwali, jeżeli chodzi o pomoc sektora publicznego?
Yy, powiem zupełnie szczerze, biorąc pod uwagę dzisiaj stan yy, gospodarki, na przykład nasz T B S nie liczy na, na, na pomoc yy, sektora publicznego. Jeżeli chodzi o finansowo, wiemy, że sytuacja jest budżetu jaka jest i dlatego staramy się sami sobie radzić.
Słowem, umiesz liczyć, licz na siebie.
Dzisiaj myślę, że to jest najlepsza recepta dla T B S-ów.
Dziękuję bardzo.